Dzień dobry. Dwa dni temu umarł Von Deniken. To taki człowiek, który zajmował się U F O. No więc historia jest taka, że ja jak byłem w liceum, to interesowałem się U F O. I byłem niewierzący, całkowicie niewierzący. I ten człowiek mówi tak. My się zastanawiamy, czy tam U F O jest, czy nie, mówi. A wystarczy przeczytać Pismo Święte, żeby mieć na to pogląd. Ja sobie myślę, ale teraz to bzdury gada facet. Dla mnie Pismo Święte było obcą, obcą całkowicie tematem. On zachęcał do przeczytania Księgi Ezechiela. No to ja sobie myślę, no co mi zależy, przeczytam. Przeczytam Księgę Ezechiela. Tam są opowiedziane takie rzeczy, że jak człowiek tak przeczyta raz i drugi raz, to przestaje się to wszystko, znaczy, <laughs> jakby to powiedzieć, ja doznałem szoku. Faktycznie jest tam opisany przyjazd Boga, pojazdu Boga, aniołów, którzy wymordowali całą Jerozolimę. Niesamowite opisy, absolutnie niesamowite opisy. Księga Ezechiela to jest Stary Testament. No, na mnie zrobiło takie wrażenie, że ja przeczytałem całe Pismo Święte. Stary i Nowy Testament, będąc niewierzącym. Potem dopiero był Krzyż w Słupsku. Potem zobaczyłem Katarzynę Szymon, stygmatyczkę i wtedy mi się wszystko tam zaczęło układać. Ale na samym początku moich poszukiwań, no, okazało się Boga, ja szukałem coś ciekawego, prawdy jakiejś o tym wszechświecie, to ten Von Deniken, który był hotelarzem e, i zajmował się U F O i sporo książek napisał o U F O, no jakby to powiedzieć, on do takich wniosków, co ja nie doszedł. <laughs> Nie takich. Więc ja się modlę za niego, bo jestem mu niesamowicie wdzięczny. Dzięki jemu ja przeczytałem Pismo Święte po raz pierwszy. Potem przeczytałem jeszcze wiele razy, ale on był na samym początku mojej, no, procesu nawracania się, kiedy ja byłem niewierzący. Von Deniken, dla mnie, dla mnie wspaniały człowiek, mimo iż pewnie z wiarą to ma problem, a dzisiaj już jest w obliczu Boga, więc ja za niego koronkę do miłosierdzia odmówiłem. Modlę się cały czas za niego, no bo bez wątpienia ma problemy po tamtej stronie. No to ja się niedługo z nim spotkam. No. <laughs> To jest genialne. To jest genialne. On mi dał w prezencie przeczytanie Pisma Świętego, zachęcił mnie, a ja pomogę mu wejść do raju. Dobry Boże, dziękuję Ci za wszystko. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.